Cześć, z tej strony Krzysiek ze Stylówy Pro i witam Cię w kolejnym odcinku naszego cyklu Co masz na sobie. Dzisiaj e, żegnamy już Jurę Krakowsko-Częstochowską. Ja postanowiłem pożegnać ją w tym jakże kolorowym stroju e, i przy okazji opowiedzieć Wam o nim e, troszkę szczegółów. Mam na sobie kombinację dwóch rzeczy, dwóch właściwie marek, e, marki włoskiej i marki polskiej. E, mam nadzieję, że w momencie, kiedy oglądacie ten film, te wspaniałe akcesoria Sammy Binkow e, produkcji Cinelli, e, seria Sammy Binkow Best Friends. Sammy Binkow to jest taki mm, rysownik amerykański, który zaprojektował właśnie dla Cinelli w ramach Art Program i tych różnych ich fikuśnych wzorów. Zaprojektował w dwa tysiące dwudziestym roku na wiosnę coś tak, tak pięknego i, i wyjątkowego jak ta koszulka, czapeczka, skarpetki, są jeszcze rękawiczki, ale tych, tych akurat nie mam tutaj przy sobie, ale będziemy je pokazywać pewnie w następnych materiałach. Natomiast mam nadzieję, że w chwili, kiedy oglądasz, drogi e, oglądaczu, chciałem powiedzieć widzu, ten film, e, te rzeczy są dostępne, ponieważ pierwsza ich dostawa rozeszła się bardzo szybko po tym, jak zaczęliśmy upubliczniać zdjęcia tych wspaniałych rzeczy. E, działamy na bieżąco, aby te braki uzupełniać, także mam nadzieję, że znajdziesz w tym momencie e, swój rozmiar i wszystko będziesz mógł tutaj sobie skompletować, tak jak ja mam na sobie. E, zestaw obejmuje na przykład czapeczkę, zaczynając od góry. E, czapeczka Sammy Binkow Best Friends jest takim fajnym przykładem tego, o czym często mówimy w filmach o czapeczkach, że to jest czapeczka poliestrowa, Jedna, jeden z trzech rodzajów czapeczki, czyli nie bawełniano-poliestrowa, tylko w stu procentach poliestrowa, ale nie w formie siateczki. Jest to materiał szybko schnący, bardzo przyjemnie zachowujący się w wyższych temperaturach, nie magazynujący wilgoci i co jeszcze ważne, te czapeczki poliestrowe mają taką fajną, przyjemną dla skóry lamówkę, która bardzo fajnie przylega, no i bardzo się też dobrze komponuje właśnie z tym całym strojem. E, Częścią główną tego stroju jest ta oto piękna koszulka. Ja mam, jak już mówiłem nieraz, metr siedemdziesiąt pięć i to się na razie nie zmienia. Jeżeli się będzie zmieniało, to pewnie w dół. E, niestety. Natomiast na razie mam metr siedemdziesiąt pięć, ważę siedemdziesiąt pięć kilo wagi, tyle bym chciał przynajmniej. No i mam na sobie rozmiar M. E, jak widać, jest to taka typowa emeczka, chociaż mogłaby być e, odrobinę krótsza, ale to właściwie są takie detale e, nieznaczące w tym przypadku. Natomiast sama koszulka jest wykonana bardzo porządnie. Cinelli mocno eksperymentuje z krojami i materiałami i co roku właściwie testuje jakieś inne rozwiązania. Natomiast niska stójka, fajnie tutaj za-, zakończony bezszwowo rękawek z takiego materiału pionowo-prążkowanego. E, wszystkie trzy kieszonki są łatwo dostępne, otwarte. Nie ma bodajże kieszonki na suwak, no ale to też właściwie nie jest jakąś oczywistością w koszulkach. Bardzo to się fajnie zachowuje, oczywiście pełny kryty suwak świetnie spisuje się w wysokich temperaturach.
Także jeżeli akurat, tak jak mówiłem na początku filmu, trafisz na moment dostępności tej koszulki, to nie czekaj zbyt długo, ponieważ rozchodzi się ona jak świeże bułeczki. No i tak, trudno się zresztą dziwić, bo jest bardzo, bardzo urodziwa. Czapeczkę już mamy, koszulkę już mamy. Zahaczymy o spodnie, ponieważ Cinelli nie robi tak jakby dedykowanych spodni do tej koszulki, natomiast okazało się, i mam nadzieję, że przyznacie to sami, że spodnie Trofeo Cycling z pierwszej partii, Trofeo Cycling to jest taka marka odzieżowa związana z naszym sklepem, gdzie się też narodziła, natomiast w tym roku z uwagi na to, że marka Trofeo rozrosła się i stylowa też się rozrosła, marki troszkę, że tak powiem, musiały zająć się sobą. Trofeo rozwija się dalej tak jakby w dużym związku ze stylówą, natomiast jest to, jest to już tak jakby osobny twór. Natomiast produkty tej marki jak najbardziej polecamy i one będą dostępne w naszym sklepie. Natomiast pytanie, czy będą dostępne, to już pytanie do Trofeo Cycling, czy będą dostępne te spodnie Gradient Joy. To jest, to są akurat spodnie, które były dopasowane do koszulki Gradient Joy, natomiast jak tutaj widać, bardzo fajnie się komponują. Spodnie Trofeo będą na pewno w tym roku dostępne, natomiast nie gwarantujemy, że będą dostępne w tym wykończeniu takim właśnie tęczowym. Eee, kończymy na skarpetkach. Sammy Binkow Best Friends to są właśnie skarpetki, które są idealnym zwieńczeniem stroju, są asymetryczne, jak widać, lewa jest inna od prawej. Takie same są też rękawiczki, które pokażemy w innym nagraniu. Przypadkiem bądź nie, świetnie komponują się z moimi butami, ale już nieraz mówiłem na filmach, że te żółte buty Mavica, bo mam i szosowe, i gravelowe, czyli M T B. Mam ten model właśnie żółty i moim zdaniem to są w ogóle świetne, świetny kolor do kolorowych strojów. Bardzo to się ładnie wszystko zgrywa. Sammy Binkow Best Friends poleca się dla wszystkich maniaków kolorów, wszystkich maniaków właściwie nie wiadomo co jest na, na, na tej koszulce, czy to są jakieś warzywa, rośliny, czy inne żyjątka, natomiast przyznacie, że strój bardzo ładnie się prezentuje. Zachęcamy do zakupu i odwiedzania naszej strony. Do zobaczenia w kolejnych prezentacjach. Cześć!